Cześć ludziska, jestem GoSiQ i witam was w kolejnym odcinku ze Skyblocka i to, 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 to będzie mob grinder i właśnie tym zajmę się w tym odcinku. Ja sobie już tutaj wszystko ładnie wyliczyłam, yy, także nie będzie spiny, bo to tylko bym traciła czas, yy, co nie, no. Um, I właśnie, a ta woda jest po to, żebym nie musiała się kopać do góry, tylko po prostu sobie wpłynę tam i będę budować, co nie? No, a ta woda mi się właśnie tak rozlała w ogóle tutaj. No, tutaj gdzieś pod tym płotkiem. Tak śmiesznie mi się woda wylała. To w ogóle prawo fizyki przekracza totalnie, a tutaj y, macie zdjęcie. No, ym, no to co? Y, farmę zrobiłam, tutaj troszkę policytowałam. O, właśnie. Mam Monster Spawner. No po prostu spawner potworów. Um, był event. Um, taki jeden y, człowiek zrobił. Um, I właśnie y, trzeba było odszukać skrzynkę, no i y, jakby kupić spawner za free. I było szesnaście spawnerów, z czego ja z jednej skrzynki wzięłam aż siedem. To jest prawie połowa, więc y, naprawdę dużo. <laughs> I to no trochę nie fair w stosunku co do innych. Ale może nic się nie stanie, co nie? No. Y, to już nie pierdzielę nic, y, tylko zajmę się budowaniem, no nie gadaj, że teraz będzie noc. No nic, dobra. Y, y, zajmę się robieniem tego mob grindera. Po prostu jak mobki będą sobie spadać stąd, spływać, no nie, bo to będzie woda. No tak jak było to na poprzedni, w poprzednim sezonie, w tym pierwszym, pierwszym. Yy, one po prostu tam spadają i zostaje im tylko pół H P, więc spokojnie mogę nawet łapką dobić i, i, i padają, co nie? No. Yy, to sobie wezmę kobla. No i budujemy, nie? I jeszcze... Yy, kurde, kabel mi przeszkadza chwilę. O, teraz lepiej. Yy, to będzie tak. Tutaj będzie woda. Aż w sumie dotąd, dokąd się wylewa. Czyli tu będzie się lała woda. Tylko sobie przeliczę szybko. raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, powinno być osiem. Yy, ponieważ woda na płaskiej powierzchni wylewa się um, osiem kratek, że tak powiem, yy, na długości, nie? Yy, tutaj raz, dwa, trzy... Nie. Co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, Osiem? Tak? Dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i tak to będzie po prostu wyglądać. Dzisiaj po prostu sobie tylko pobudujemy i troszkę pogadam. No. Jestem ciekawa, czy mi chociaż w połowie wystarczy cały ten kobyl, który wykopałam, bo coś mi się wydaje, że nie. O, sorry. No to ogólnie ma być takie coś, że będzie tutaj to, to, co teraz buduję i tu gdzie się wylewa woda, tu będzie płaska platforma i dopiero później będę robiła takie ściany o tu, co nie? Na razie nie buduję, bo nie chcę się pogubić. Um, a, i pewnie kilka razy już się wyświetliło tam po, z prawej strony y, mój licznik śmierci i jest już tam aż siedem, a było cztery. Um, a o co chodzi? Chodzi o to, że jak sprawdzałam, oglądałam taki poradnik, co nie? Um, na YouTubie, że... Chwila. Ha, pierwsza. E, no, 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 no. Um, o, właśnie teraz piszę. E, śmierci osiem nawet. E, to właśnie dlatego, że tutaj oglądałam poradnik i w tym poradniku pisało, że e, jak stąd spadamy, to musi nam zostać pół serduszka życia i właśnie spadałam i cały czas mi zabierało całe życie, co nie? A, i później stwierdziłam, że no kurde, no potworki, ten mob grinder nie będzie mi działał. A później y, sobie, sobie przypomniałam, że ja tam postawiłam klocek, jedną kratkę do góry y, tej, tej mojej wyspy, więc y, i tak będzie mi zostawać ym, jaki kurde zapłon, nie? <laughs> Więc tak będzie zostawać im potworkom pół życia, pół H P, pół serduszka. Y, więc no. I właśnie nie wiem, czy teraz zakończyć tutaj ten odcinek, czy, czy, czy co? No ogólnie chciałam, zrobiłam to, co chciałam zrobić dzisiaj. Jezus Maria. Się z... Uff, się zesrałam trochę. <laughs> Yy, no. Tutaj oczywiście już, jak widać, farma mi działa. Im więcej w ogóle na serwerze przybyłam, czyli że na przykład wczoraj siedziałam chyba ze trzy godziny tutaj, kopałam tego nieszczęsnego kobla, to przy okazji też drzewo, drzewo mi kilka razy urosło. Yy, chyba ze dwa razy już stąd plony zebrałam, też z dyni arbuza właśnie zdobyłam yy, te mob spawnery. Spawnerami też zajmiemy się kiedy indziej.
Um, więc może zrobię tak. Um, ja tam zrobię to, co chciałam zrobić, czyli po prostu to zatkam i no, no wody spuszczę, tak? Um, no i widzimy się za chwilkę. No i właśnie popsułam sobie jeziorko. Chyba tak? Tak. Jezus, nie płotki, płytki, nie płotki. Płotki mam. Mam płotki na trzydzieści dwa. O, chciałam płytki zrobić. Oto. No. <laughs> No o kurde, teraz czym się podsadzić? <laughs> Wieczne problemy. Dobra, tym się podsadzę, a co tam? Mam chociaż łopatę? Mam. No to lecimy do góry i zrobię dach, chciałam zrobić. Yy, I jeszcze właśnie w tym odcinku zrobię yy, te płotki. Kurde, mi woda będzie tak kapać. Będzie wkurzać potworów, nie mnie, na, na szczęście. Jeśli oczywiście potwory mają taki intelekt, że tak powiem. I tak, teraz zrobię tak. I tutaj będą ładnie potworki się respić. No, to no. Zrobię tak i po raz kolejny widzimy się za trzy, dwa, jeden, zero i stamtąd przeszłam już tutaj na ziemię i było, no było tak, bo mi zabrakło klocków i musiałam sobie dorobić. Tam już, jak widać, znaczy no nie widać, no ale no zrobiłam tam dach. Zrobiłam tą kolumnę, o której mówiłam albo nie mówiłam. No po prostu, żeby mi mobki spadały i tutaj będą lądować, nie no. No logiczne, nie? No, to tak, jeszcze tylko to dokończę. I będzie trzeba sprawdzić, czy ten nasz mob grinder działa jak trzeba. No nie gadaj, że mi nie wystarczy. Nie wystarczy! O Boże, to jeszcze ze dwanaście kobla wykopię. Tu, pitu, pitu, a tu mam ostatni. No dobra, wystarczy. <laughs> Yy, ostatni ten. Teraz to przesadziłam z tymi płotkami, ale im więcej, tym lepiej. No i teraz właśnie zobaczymy, zobaczymy, jakiś potworek będzie nam spadał. A może i nie będzie spadał. I zobaczymy, czy oni będą ginąć od razu tutaj, czy nie będą ginąć w ogóle. Stąd się nie da wyjść, no. No więc tak się sytuacja ma. I troszkę się rozgadałam w tym odcinku, no, ale no, jak mnie wysłuchałaś lub aś, to dzięki i no, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!
Nie. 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 Nie, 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 nie. Nie, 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 proszę, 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 proszę. Nie da się. <laughs> Moja lawa. Aha. Mm, na pewno się nie da. Może jednak jakoś. No już. No na pewno się jakoś da. No. Róbmy to. Hmm. Nie da się. Ile kosztuje lawa?